Długość krawędzi podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa 6. Pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa jest 4 razy większe od pola jego podstawy. Kąt alfa jest kątem nachylenia krawędzi bocznej tego ostrosłupa do płaszczyzny podstawy i musimy obliczyć kosinus tego kąta alfa, czyli tego kąta tutaj. Zaczniemy od tego, że wiemy, że ten ostrosłup to jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, to znaczy, że w podstawie ma kwadrat. Tutaj jest kwadrat, możemy sobie obliczyć pole tego kwadratu, czyli pole podstawy. To będzie 6 razy 6, dostajemy z tego wynik 36. Następnie mamy kolejną informację. Wiemy, że pole powierzchni całkowitej, czyli PC, jest 4 razy większe od pola jego podstawy. Pole podstawy znamy. Pole podstawy jest równe tyle, a pole całkowite jest 4 razy większe. Zatem mnożymy 4 razy 36, dostajemy z tego wynik 144. To jest pole całkowite. Jeżeli w zadaniu jest mowa o polu powierzchni jakiejś tam bryły, to dobrze sobie narysować siatkę tej bryły. Siatka tej bryły to wygląda mniej więcej tak. Jest tutaj kwadrat w środku i oprócz tego mamy 4 trójkąty. No i skoro my wiemy, że pole powierzchni całkowitej jest równe 144, to to jest pole tych pięciu figur łącznie. A nam się tutaj przyda jeszcze pole powierzchni bocznej. Pole powierzchni bocznej, czyli pole tych czterech fioletowych trójkątów. No to pole powierzchni bocznej to będzie od tej całości, czyli od pola tych wszystkich pięciu figur, odejmiemy sobie ten kwadrat w środku. Kwadrat ma pole 36. Odejmujemy, wychodzi nam 108 i te 108 to jest pole czterech trójkątów. To są cztery trójkąty, a ja bym chciał znać pole jednego trójkąta, czyli pole jednej ściany bocznej. No to muszę ten wynik podzielić sobie na 4. Wychodzi z tego 27, a dzielić przez 4 mogłem dzięki temu, że ten ostrosłup jest prawidłowy, to znaczy, że wszystkie jego ściany boczne są identyczne. To słowo prawidłowy w tym zadaniu jest bardzo ważne. Czyli tak, znam pole jednego trójkąta, na przykład trójkąta ABS. To jest taki trójkąt. Skorzystamy sobie teraz z wzoru na pole trójkąta i do tego wzoru powstawiamy wszystko to, co mamy. A mamy tak, wiemy, że pole tego trójkąta jest równe 27. To znaczy, że zamiast tej litery P możemy dać liczbę 27. Litera A oznacza nam podstawę trójkąta. Podstawę tego trójkąta ABS to my znamy. Ta podstawa jest równa 6, czyli zamiast litery A dajemy szóstkę, a zamiast litery H nie mamy co wstawić, bo tej wysokości nie znamy. Ale tą wysokość sobie za chwilę obliczymy, bo teraz szóstka i dwójka nam się skraca, tu jest 1, tu jest 3. Zostaje nam, że 27 jest równe 3h, dzielimy to wszystko przez 3 i wychodzi nam, że 9 jest równe h.
Czyli już wiemy, że wysokość tego trójkąta jest równa 9. To nam będzie tutaj potrzebne. Patrzymy sobie teraz na ten trójkąt. Wiemy, że wysokość jest 9. Wiemy, że podstawa tego trójkąta jest równa 6, a nam się przyda ten odcinek, bo my chcemy w końcu przejść do tego kąta alfa. Przyda nam się odcinek AS, ten tutaj, i obliczymy sobie go z twierdzenia Pitagorasa, bo ta wysokość dzieli podstawy na połowy i dzieli to pod kątem prostym, bo to jest trójkąt równoramienny, a w trójkącie równoramiennym tak jest. Czyli mamy tutaj kąt prosty, a ta podstawa została podzielona na połowy, czyli tutaj mam trójkę. No i z twierdzenia Pitagorasa z tego trójkąta obliczę sobie odcinek AS. Ja go tutaj nazwę x i tego x obliczam. Ten x jest przeciwprostokątną w tym trójkącie, więc od x zaczynam. X do kwadratu to się równa 3 do kwadratu plus 9 do kwadratu. Potęgujemy te liczby, dodajemy je do siebie. Wychodzi nam 90. Teraz jeszcze trzeba to spierwiastkować. Tą liczbę możemy sobie rozbić na mnożenie 9 razy 10 i po spierwiastkowaniu tej dziewiątki dostajemy 3 pierwiastki z 10. Jeśli ktoś ma kłopot z takim obliczaniem tych pierwiastków, można to zrobić też na kresce takiej, wykorzystując sobie rozkład na czynniki pierwsze. To by leciało tak, dzielilibyśmy przez 2, potem byśmy podzielili przez 3, potem jeszcze raz przez 3 i na koniec przez 5 dostalibyśmy 1 i z tych dwóch trójek robi nam się jedna nowa trójka. Ta trójka jest tutaj na początku, a liczbę 2 i 5 wymnażam, z tego jest ta dziesiątka pod pierwiastkiem. Tak czy inaczej odcinek x ma długość 3 pierwiastki z 10. To już wiemy. Jesteśmy na takim etapie, znamy długość tego odcinka AS, to jest 3 pierwiastki z 10, a mamy obliczyć kosinus tego kąta alfa, więc jeszcze do tego kąta alfa przydałby nam się ten odcinek. Ja tutaj dołożę literę K. Najpierw musimy sobie obliczyć odcinek AC. Ten odcinek to jest przekątna kwadratu z podstawy. Najczęściej oznaczamy to literą D i jest wzór na przekątną podstawy. D to się równa A pierwiastków z 2. A to jest bok kwadratu i my wiemy, że ten bok ma długość 6, czyli ta przekątna będzie mieć 6 pierwiastków z 2. To jest cała przekątna, a ja bym chciał znać odcinek AK. AK to jest połowa z tej całej przekątnej, czyli to będzie połowa z tego, to jest 3 pierwiastki z 2. No i teraz to już będziemy kończyć, bo tak, jeżeli dorysuję odcinek SK, ten odcinek to jest wysokość tego ostrosłupa. Wysokość tworzy kąt prosty tutaj, zatem jak sobie popatrzymy na trójkąt AKS, to ten trójkąt zielony to jest trójkąt prostokątny. Ten rysunek może lekko jest mylący, może tego kąta prostego nie do końca widać, ale ten kąt prosty, on tam jest. Bo ten zielony trójkąt, gdybyśmy go sobie narysowali tutaj na boku, to on wygląda dokładnie tak. Ma tutaj kąt prosty i dzięki temu kątowi prostemu to my już kosinus kąta alfa możemy obliczać, bo odcinek AS znamy, to jest 3 pierwiastki z 10.
I znamy też odcinek AK, to jest 3 pierwiastki z 2. A jeżeli chcemy obliczyć kosinus kąta alfa, to do kosinusa zawsze się daje przeciwprostokątną. Przeciwprostokątna naprzeciwko kąta prostego jest i to jest 3 pierwiastki z 10. To nam idzie do mianownika, a do licznika kosinus działa na zasadzie kosy, czyli jeśli chcemy kosinus kąta alfa, to wychodzimy stąd i na zasadzie kosy skręcamy nie do przeciwprostokątnej, ale do przyprostokątnej, która leży tak jakby obok tego kąta alfa. Czyli skręcamy do tego 3 pierwiastki z 2. To dajemy do licznika i obliczamy to dalej. Po pierwsze trójki nam się skracają, dostajemy takie coś. Trzeba usunąć jeszcze niewymierność mianownika, czyli mnożymy i górę, i dół razy pierwiastek, który jest na dole, czyli razy pierwiastek z 10. U góry dostajemy pierwiastek z 20, a na dole dostajemy liczbę 10. To nie jest jeszcze koniec, tutaj jeszcze można zrobić jedną rzecz. Pierwiastek z 20 to jest inaczej pierwiastek z 4 razy 5. Tą czwórkę to my możemy sobie spierwiastkować. Pierwiastek z czwórki to jest 2. Pierwiastka z 5 nie obliczymy, więc piątka zostaje pod pierwiastkiem. I teraz już naprawdę na koniec, ostatnia rzecz do zrobienia to jest skrócenie dwójki i dziesiątki. Tutaj jest 1, tutaj jest 5, czyli ostatecznie zostaje nam, że kosinus alfa to będzie pierwiastek z 5 przez 5. I to jest koniec tego zadania.